Ale jestem wilczurem. Thor, Cupcake. O Boże, to jestem ja. To jestem
Dawaj ready. Ustawiaj te faceta, ustawiaj faceta, chłopie.
<laughs> Ale ma bebzon.
<laughs>
Wszyscy mają tam bebzon, faceci.
No ten akurat nie. Ten wygląda jak ja. Tylko że ja mam większe bary.
Slenderman.
Dasz kiedyś kurwa ready, czy tak nie za bardzo będziesz tak wybierał postać?
No czekaj, Foxy. <gasps> Jaka świnia! Bristol!
Kurwa.
To jest teraz trendująca gra, bo wyszła 2 października.
Dobrze, a o co w tym chodzi?
Na stole masz jakąś kartę, albo to jest ace, królowa lub król. I musisz po prostu dać wszystkie swoje lub blefować, że je masz. I w momencie, w którym ich nie masz, a dasz jakąś na stole i na przykład teraz bym cię zaznaczyła jako kłamcę, to musisz sobie strzelić, bo skłamałeś i zostałeś przytegowany.
Aha, rosyjska ruletka, tak?
<laughs> Jak zdechnie w pierwszej.
Połączona z...
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
<laughs> Ja nie mogę.
Szybko poszło, szybko poszło.
Pierwszego umarł.
No nie wierzę. Ledwie zacząłem.
O za łeb.
Jestem duchem teraz.
Królowie na stole.
Teraz se latam. Jezu, ale tak szybko? Super granie. Ogólnie bardzo mi się podoba, już <laughs> widzę.
<laughs> Wiedziałam, że kłamiesz. Strzelaj sobie w łeb.
No, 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 no.
Just another scar for the collection.
Ale ma słaby głos. S wygrana. Poszli na pierwszego strzała.
No to GG, nie? Szybko poszło.
O, teraz Dyziop naprzeciwko mnie siedzi.
No, bo ten taki amator jest po prawej, nie?
A za nim niedźwiedź. 6, 6, 6, 2. Ja nigdy nie zobaczę. Jezu, barmanem jest koń.
Two queens.
Two queens. Dobra.
Mam dwie królowe, czy nie mam dwóch królowych?
Liar.
I co? Na środku jest król albo królowa, tak?
Kurwa, kurwa nie, czekaj, kurwa.
Czy o co chodzi?
Albo as. Jedno z trzech.
Nie,
I ja mam coś położyć?
Well, ain't my first rodeo.
nie.
Jak jest twoja tura, to tak.
O, o, o,
2.
Ale szczęściarz.
kurwa, ale emocje.
Ale już jeden z sześciu naboi.
Ale szczęściarz, nie? Jeden z sześciu naboi, tak?
A nad głową masz, ile zostało danemu przeciwnikowi.
Aha.
2 queens.
Dobra, teraz ja. I ja mam coś położyć tam, tak? Switch card AD, select card, space, throw card.
A masz twoje królowe lub blefować, że je masz.
Aha, okej. I żeby położyć kartę na stole, to E, tak?
Zaznaczasz spacją i E.
1 queen.
Zaznaczone na żółto lecą.
Dobra. A jak skończą się królowe?
Nie, nie mam.
1 queen.
To musisz blefować.
1 queen.
One.
Wiesz, nie zawsze jest powiedziane, że ktoś daje tam, nie?
Liar.
Daję dupy.
I co? I co? Ej, czego? Zostaw to, Zostaw to!
All right, all right. You got me.
Nie bierz tego!
Huh?
A.
<laughs> Nie wiesz, on tylko pokiwał.
Poleciała jedna.
Nie, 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 nie.
Ten co się w ogóle śmiał. Stawił złą kartę i się śmieje ze mnie, że go nategowałam.
Jak postawiłem? Przecież króla dałem.
A była ten, królowa.
One king.
Przyjemnie by się gra, jakby nikt nie musiał mu tłumaczyć, ale to tak dobra.
No.
1 king.
Sprawdzisz mnie?
Czekaj, to jest poważna...
Tylko osoba następna może sprawdzić.
Aha.
To jest poważna gra, poczekaj.
Ja mogę tylko ciebie sprawdzić, a ty możesz tylko Dyzioba. I to jest głupie, bo ja na przykład w poprzedniej wiedziałam, że Dyziob kłamie z tymi dwoma, bo ja miałam trzy królowe, nie?
<laughs>
Więc ja wiedziałam, że wy blefujecie, ale nie miałam jak go sprawdzić.
Aha.
Kurwa.
Bo tylko ty mogłeś.
One king.
Kurwa.
Czego coś mi się wydaje, że... Jak go sprawdzić?
Sprawdź.
X.
Dobra.
X.
X, okej.
Liar.
Kłamco zasrany. A.
<laughs> Ty kłamco zasrany.
I co ja...
Ty kurwa, gruba kłam, gruba.
All right, you got me.
No i koniec. Ale fart.
Cieszę się, bo nie miałam ani jednego w tej rundzie, nie?
Ale fart.
Nie wiem, czy tak... Chciałem dać 3 na to kliknąłem E jak debil.
I teraz dalej królów, tak?
Tak.
Tak.
Okej.
Dobra, to jest chłopie poważna gra.
One king.
Siedź w ciszy, mów tylko jak coś będziesz chciał powiedzieć.
Dyzio, jak coś, to ona kłamie.
Barman ci nudzi.
Dyzio, ona kłamie teraz.
Ja?
No.
Liar.
Czemu?
Jak nic. Pokaż, co tam masz.
Mógłbyś zamknąć mordę?
Mamy cię! Mamy cię! <laughs> Mamy cię, skurwysynku!
A! I co ty chciałaś?
Miałam dwa, ale stwierdziłam, że dobra, pierwszej nikt nie sprawdzi, ale musiał się odezwać.
Bunny's still got luck.
Musiał.
Łatwo, łatwo.
Ale też was będę tak robić, wiecie o tym. Skończyło się. Jak będę wiedzieć, będę się odzywać. Kto pierwszy? Ja pierwsza.
1 8.
One ace.
Liar.
Sifiuta.
No to GG. Dyzio, nie.
Well, ain't my first rodeo.
Drugi.
No i koniec. O kurde.
Huh.
A mój też drugi poszedł? Ja też dwa razy miałem?
Ta. Ta. Dwa razy se strzeliłeś.
Two queens.
Dwie królowe naraz dałeś?
Blef. Jak nic, blef.
Dwie... A jak dać dwie królowe?
No dwie zaznaczasz po prostu.
Aha.
Jak masz ten, no to bierzesz na jedną spację, wybierasz drugą od razu i klikasz E.
Chcesz sprawdzić? Nie chcesz sprawdzić?
One queen.
Może kłamie? Jak chuj kłamie. Nie, zobacz na niego. Spójrz na jego nos, kurwa. Patrz, to jest nos kłamcy.
<clears throat>
Liar!
Miałam 3. Dlatego mówiłam, że kłamiesz ze swoimi dwoma.
Nie, ale tam dałem naprawdę. Tam dałem dwa naprawdę.
Well, ain't my first rodeo.
A ty, Platini, miałeś jakąkolwiek?
Ani jednej.
2.
<laughs> Dlatego jaki obsrany cicho siedzi, nie?
Dlatego się spytałem, <laughs> że... Ani jednej nie miałem.
On już widział wyrocznie, po prostu jak powiedziałeś, żebym go sprawdziła. Jakie my mamy? A, dobra.
3 aces.
Kłamie, kłamie!
Uuu.
On kłamie!
Card, huh? You got guts.
On kłamie, skurwysyn!
Liar.
<laughs>
<laughs> Warto było spróbować. Czwarty strzał. A miałam akurat 2.
Well, ain't my first rodeo.
No i koniec.
Kur... S, kurwa, fiuty.
2.
I co?
Ale ma farta.
I co? I co?
Słuchaj, słuchaj, on daje tak 3 asy, nie?
No.
A ja mam 2. <laughs>
Może mogłem.
Wiesz, że są 3, no wiesz, że jest 6 w tym. Nie 4.
Aha, serio?
Ale mam teraz na mące w głowie, nie?
Tak.
Ej.
Co, 4 królowe dasz?
No i co z tym zrobisz?
Ale uwielbiam, że jego hipopotam jest taki przerażony, nie?
2 queens.
Tak? A ja wam powiem. Tak o.
3 queens.
<laughs> One kłamie, kłamie.
Someone's feeling bold.
Czekaj, a królowych też jest 6?
Podbijam stawkę. Wszystkich jest 6.
Aha, no to dobra, możliwe.
Ktoś mi mówi, że ona robi, idzie w chuja, ale jak to zrobię, to zginę.
No.
Nie no, masz 2 naboje.
Nie, nie ryzykuj, nie ryzykuj, nie ryzykuj.
1 queen.
Co teraz? <laughs>
<laughs> No dawaj królowe.
Liar.
<laughs> A mogłeś mnie sprawdzić. Dobrze.
Well, ain't my first rodeo.
A ty kłamałaś?
Nie.
Jaki farciarz!
Miałam 3.
Jaki farciarz! Nie wierzę
You
Ale on przy
w to.
fucking bastard!
następnym umiera.
You lucky bastard!
On przy następnym umiera.
No. <laughs>
Ile ja mam nad głową?
1 na 6. A ja?
2 aces.
2. No, dwójka.
Czego mi się wydaje, że Dyzio kłamie?
Liar.
Sprawdź go.
Ej, ale mi się wydaje, że teraz... O kurde!
<laughs> One mu uszy latają.
Yeah, bitch!
This is not the worst mistake I've made.
No i koniec. Ja pierdolę. Ale fart.
Kurwa, nie! Ej, proszę.
Tak?
Bujaj się tu. Dobra, dawaj.
Czekaj, muszę sobie podkładkę trzymać, żeby się bujać.
1 queen.
Chuja leci, chuja, leci w chuja!
Ja nawet nie wiem, ile mam.
Jak nic, zobacz na jego nos, kurwa, jak mu się wydłużył. W chuja tnie, nie? Zobacz na niego, jak się uśmiecha pod nosem.
<laughs> Mówi to podróbka Scooby-Doo.
2
No, straszne.
Ej, czekaj. 4, 4.
Ja dałam jedną jak coś.
A dwie dałaś.
Jedną dałam.
O ty.
<laughs> No.
<laughs> Nie no, ja daję X-a, daję X-a.
<laughs> On ma ostatni strzał.
Liar.
Giniesz, kurwo.
<laughs>
No nie! No nie!
Giniesz, kurwo, giniesz, kurwo! Giniesz, umrzyj, zdychaj, zabij się, kurwo.
Uwaga, uwaga.
This is not the worst mistake I've made.
Nie, szkoda.
Aaaa, kurwa, my...
O, umarł.
Kurwa, mamy, jest, o nie. O kurwa, 1 na 6 to trochę groźnie wygląda, nie będę ukrywał.
Pojedynek. Uwielbiam, jak ona trzyma te karty. Mam paluszek w górze.
Poczekaj, bo...
Teraz pytanie, czy zrobiłam swoją taktykę, że pierwsza jest fałszywa, czy dałam królową?
Kurwa, nie bądź mi w głowie!
Wiesz, jak jest.
1 queen.
Dobrze, Dyzio, to bardzo dobrze.
1 queen.
Chociaż nie. Mogła owalić teraz, nie?
Zamknij pizdę. Zdechłeś, to się nie odzywaj.
<laughs> Nie żyjesz.
<laughs> Ja nie żyję.
Martwi nie mają głosu.
Liar!
Barman rzuca. Wow.
Kurwa!
Bye, bye.
Let's see if luck's still on my side.
Ach, ten mój poker face.
No nie no.
<laughs>
Co to ma być?
Fucking bitch!
<laughs> Rel, bez kitu, bez kitu.
<laughs> You son of a fucking bitch! Nie, ona zawsze wygrywa, ona mi tak w głowie mąci, ona mi weszła do mordy, do nas kurwa.
To już jest koniec odcinka. Oczywiście zostaw lajka oraz suba, aby było więcej odcinków z tej gry. Siema!